Ale ruchy, ruchy, robimy kółeczka.
Robimy kółeczka. Robimy kółeczka.
Jak mi się... Kółeczka.
Kółeczka!
Co robimy?
Kółeczka! Dzień dobry, proszę Państwa.
Jesteśmy tutaj z księdzem Piotrem Nadolskim.
Tak, jesteśmy tutaj z Emilią cudowną. Tak, to jest Emilia.
Zapomniał ksiądz nazwiska.
Czula. Emilia cudowna.
Cudowna, tak? I ksiądz Pięknowski.
Nadolny.
Jesteśmy franciszkanami, więc to oczywiste, że jesteśmy zakonem żebraczym.
Powiem tyle, że bardzo polecam wejherowski SOR.
Czemu?
Bardzo miła obsługa, oprócz takiej jednej pani, której nie pozdrawiam.
Porozmawiajmy o tobie, Bartek.
A co można mi rzec?
Że na przykład drugiego dnia, a nie słyszałaś, drugiego dnia rekolekcji, jak był ze mną 2 lata temu, to Bartek złamał rękę. Ale drugiego dnia!
Bardzo przepraszam, to było pierwszego dnia.
Jeszcze lepiej.
Jakoby, jakoby, anioł dla ciebie kawałeczek smyczka.
Dzień dobry, więc tworzymy burgery tu z moją asystentką Super Zosią. Dobry sos w burgerach to jest podstawa, proszę Państwa. Potrzebujemy do przygotowania sosu. Przepraszam, otworzę. Potrzebny to jest mężczyzna, jakby co jest mężczyzną, proszę Państwa. Za pierwszym razem ta ręka. I teraz ketchup junior. Tak, więc trochę keczupu.
Najlepszy.
Zaraz do tego dodamy ogórki konserwowe, prawie konsekrowane, bo to taki kato program gotowania. Mówił dla Was wasz kochany ksiądz Piotruś i cudowna
Zosia!
i wszyscy tu obecni. Yeah!
Yeah.